Głos nadziei na każdy dzień. Łaska Boża wystarczająca dla wszystkich. Jeśli przez upadek jednego człowieka śmierć zapanowała przez jednego, o ileż bardziej ci, którzy otrzymują obfitość łaski i daru usprawiedliwienia, królować będą w życiu przez jednego, Jezusa Chrystusa. List do Rzymian, rozdział 5, werset 17. Bóg ma obfitość łaski i mocy czekających na nasze wezwanie. Powodem, dla którego nie odczuwamy ich potrzeby, jest to, że patrzymy na siebie zamiast na Jezusa. Nie wywyższamy Jezusa, ani nie polegamy w pełni na Jego zasługach. Dokonane zostało zupełne zaopatrzenie, a wieczna sprawiedliwość Chrystusa została zaliczona każdemu wierzącemu. Kosztowna, nieskazitelna szata, utkana na niebiańskich krosnach, została zapewniona skruszonemu, wierzącemu grzesznikowi, tak iż może on powiedzieć: bardzo się będę radował z Pana, weselić się będzie moja dusza z mojego Boga, gdyż oblókł mnie w szaty zbawienia, przyodział mnie płaszczem sprawiedliwości. Księga Izajasza, rozdział 61, werset 10. Zapewniona została obfita łaska, dzięki której wierzący człowiek może zostać zachowany wolnym od grzechu, gdyż całe niebo z jego nieograniczonymi środkami zostało oddane do naszej dyspozycji. Mamy czerpać ze zdrojów zbawienia. Sami z siebie jesteśmy grzesznikami, ale w Chrystusie jesteśmy sprawiedliwi. Czyniąc nas sprawiedliwymi przez zaliczoną nam sprawiedliwość Chrystusa, Bóg ogłasza nas jako sprawiedliwych i traktuje nas jak sprawiedliwych. Patrzy na nas jak na swoje drogie dzieci. Chrystus przeciwdziała mocy grzechu, a gdzie grzech się rozmnożył, tam łaska jeszcze bardziej obfituje. Możemy czynić codzienne postępy w dążeniu w górę ścieżką świętości, a i tak wciąż będą nowe wyżyny do osiągnięcia. Jednak każde napięcie duchowych mięśni, każdy wysiłek serca i umysłu wynosi na światło obfite zaopatrzenie łaski niezbędnej dla naszego rozwoju. Im więcej rozmyślamy o tych bogactwach, w tym większym stopniu je posiadamy i tym pełniej objawiamy zasługi ofiary Chrystusa, ochronę Jego sprawiedliwości, Jego niewysłowioną miłość, pełnię Jego mądrości i Jego moc, stawienia nas przed Ojcem, bez skazy czy zmarszczki czy czegokolwiek w tym rodzaju. Żyjemy w dniu przygotowania. Musimy przyjąć pełne zaopatrzenie łaski z Bożego magazynu. Pan zapewnił nam zaopatrzenie w naszych codziennych potrzebach. Ellen White.